Ok, cześć wszystkim. Mamy wyrzutnię Wirus 54. To jest PXB 3614, 54 strzały w kalibrze 25 mm. I taka wyrzutnia jest dostępna Carrefour bodajże za 70 zł. W którymś supermarkecie, hipermarkecie. 70 zł za 54 strzały w kalibrze 25 mm to jest naprawdę dobra cena. Naprawdę dobra cena. Zobaczymy, czy taką wyrzutnię warto zakupić, ale na pewno warto, bo ja widziałem, jeszcze jej nie miałem, ale myślę, że będzie warto taką zakupić, bo mamy dużą ilość strzałów w fajnym kalibrze, w dobrej cenie. Naprawdę dobrej cenie. Naprawdę. 70 zł za coś takiego to myślę, że jest naprawdę przystępna cena. Ja mam akurat rok 2019, partia pierwsza, 675 gram mieszanki. Nie wiem, czy będą się różnić od partii. Czasami tak jest, że partia jedna nie jest równa partii drugiej i tak dalej, i tak dalej. Że powiedzmy któraś partia jest w danym roku najlepsza. Nie wiem jak ta. Ja mam akurat taką, czyli pierwszą partię z 2019 roku. Fire Up Satisfaction. Fajna. Ogólnie grafika jest fajna. Zobaczymy, odpalimy, czy taka wyrzuteńka. Ląty. Właśnie, ląty. Gdzie mamy ląty? A, tu jest chyba ląd jeden, a tu jest ląd drugi. Tylko ten ląd gdzieś się tu nam schował. A to mniejsza o to. To nam absolutnie nie przeszkadza. Tak, jest tutaj. Ok. Zobaczymy, czy taką wyrzutnię warto zakupić. I to wszystko. Zobaczymy, odpalimy. Zobaczymy, jak ona się będzie prezentować. Odpalaj wirusa, bierz wirusa. Odpalaj wirusa. Tu z boku masz ląd. Bo widziałeś? On tak wystaje. Wirus, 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 wirus. Zobaczymy, co to jest warta ta kostka. Odsuniemy się. Wirus.
To jedno jakby mocniejsze.
Bo chyba
Tam był chyba jeden. Ale ładne, duże efekty. Świetna kostka. Świetna kostka. Jesteśmy po strzelaniu. Wyrzutnia Wirus 54. Świetna kostka. Naprawdę. 70 zł za 54 strzały w kalibrze 25 mm. Naprawdę nic więcej. Momencik, zmienię sobie światło. O, troszkę mocniejsze. Naprawdę jest... Stosunek ceny do jakości jest naprawdę świetny. Bardzo fajnie się strzelała. Ostatnie były chyba dwie salwy, jeśli dobrze pamiętam. Poszły naraz. Raz, raz. Świetna, świetna, świetny układ, świetne efekty. Za cenę 70 zł. Jak najbardziej w Carrefourze można, nawet trzeba ją zakupić. Ominąć Biedronkę i do Carrefoura, jeśli ktoś tylko ma Carrefoura. Niestety ja jako w Częstochowie nie mam Carrefoura, ale to jest normalnie ze sklepu z pirotechniką zakupiona. Świetna kostka, naprawdę rewelacyjna. Nie wiem, jak będzie z innymi partiami, ale ta partia 2019, partia pierwsza, świetna. Naprawdę świetna kostka. Dobra, to by było na tyle. Dzięki wielkie. Cześć.